Parę lat temu, latem, byłam na odwiedzinach w Polsce. Panowały wtedy niesamowite upały. Nie mając auta, korzystałam z usług taksówkarzy. Jednego pana nawet polubiłam za jego otwartą i przyjacielską naturę. Pan ten opowiedział mi autobiograficzną historię, która mu się przed latami przytrafiła. Jego przeżycia ujęłam w tekście o nazwie Gorące nóżki w misce. Będąc na odwiedzinach na Śląsku, jeździłam co 2 dni taksówką z gościńca, w którym mieszkałam, na zabiegi. Po tygodniu poznałam w ten sposób paru taksówkarzy, a z jednym z nich, typowym Ślązakiem, miałam nawet przyjemność parę razy podróżować. Już za drugim razem przywitał mnie jak starą znajomą i z radością otwarł drzwi swojego, powiedzmy, trochę już zużytego auta. A następnie włączył zupełnie na jego wyczyn niereagującą klimatyzację ze słowami: „Ôna sie za parę minut samo włączy”. Jazda trwała jakieś 10 minut. Niezwłocznie rozpoczęliśmy rozmowę. Najpierw o dzikach, które aktualnie po Ligocie jak psy po ulicach biegały. Jeden z tych dzików też leżał otoczony grupką ludzi jakieś 100 metrów dalej na chodniku. A my poczęliśmy się wspólnie zastanawiać, jak się tego skurczybyka uda funkcjonariuszom do furgonetki wpakować. Potem pokazał mi pan taksówkarz zdjęcie pana po transplantacji całej twarzy. W gazecie oczywiście, która do tego celu już przez pana taksówkarza przygotowana na desce rozdzielczej leżała. To było też wstępem do następującej relacji.
Wie pani, jŏ mōm już 65 lŏt i ôd pewnego czasu nic niy czuja w palcach, na dole i u gōry, tylko mie take mrōwki lŏtajōm. 3 lata tymu to bydzie, wziōłech se miska i naloł wody ciepłyj z kranu, nasuł trocha soli i postawiōł ta miska na dole. Do tego wziōłech se fajnego piwa, wsadziōł ôbydwie nogi do miski i ôglōndoł telewizor.
Po jakij pōł godzinie patrza, a jŏ mōm nogi czerwōne i tyn dōł ôdlŏz jak szwarta ôd golōnki. To żech se te nogi zawinōł w szmata, a na drugi dziyń poszoł do lekarki. Ta sie prawie ôbaliła z wrażynia i zawołała zarŏz karetka. Zawieźli mie do takigo specjalnego szpitola dlŏ poparzōnych i stamtōnd wylŏz żech dopiyro po miesiōncu, bo żech musioł mieć transplantacyjŏ. Z tego całego sztresu dostołech w szpitalu cukrzyca i tera niy mogli mi skōra ze mojigo tyłka abo nogi wziōńć na to transplantacyjŏ, bo by sie nic niy goiło. To mi powiedzieli, że mōm trzi rzeczy do wyboru. Skōra ze świni, sztucznŏ skōra abo ze trupa. To żech se wybroł ta z tego trupa. Pierōnie, a jak mierzyli linijkami te moje nogi, bo ta skōra z tego trupa tako drogŏ była.
Podjeżdżaliśmy właśnie pod gościniec. Klimatyzacja w aucie jak na zawołanie sama się włączyła. Na dworze było około 35 stopni, w aucie chyba z 45 albo więcej. No to chodzi pan na cudzych nogach, stwierdziłam na pożegnanie, wyciągając do pana rękę.
Niy, niy, nogi to własne, tylko skōra na nogach cudzŏ. Ale musza pani powiedzieć, że do dzisiej myja nogi na dole codziynnie takim szarym mydłym i szczotkōm, a woda sprawdzōm zawsze łokciym, jak dlŏ niymowlŏka. Ale niych mi pani powie, jak to może być, żeby z kranu taki ukrop lecioł?